Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania przepysznej wieprzowiny po syczuańsku z dodatkiem tofu, z dodatkiem pieprzu syczuańskiego. Naprawdę będzie prawdziwa bomba smakowa. Składniki oczywiście znajdziecie w opisie filmu, więc nie będę tutaj już przedłużać. Oczywiście będę mówić krok po kroku, co dodaję i w jakich ilościach, więc zapraszam do wspólnego gotowania. Tutaj mam już przygotowaną polędwicę wieprzową, którą pokroiłam w takie cieniutkie paseczki. Teraz ją przez chwilę zamarynujemy. Będę dodawała ciemny sos sojowy. Ja mam tutaj już końcóweczkę w butelce, tak około jednej dużej łyżki stołowej. Malutką łyżeczkę skrobi kukurydzianej, ale możecie dodać skrobię taką, jaką macie. Możecie dodać też skrobię ziemniaczaną, jak najbardziej. Przyda się też czarny pieprz. Dużo mielonego czarnego pieprzu. Ja dodaję jedną łyżeczkę. Oczywiście, jeżeli to dla Was będzie za dużo, to możecie sobie te proporcje oczywiście zmniejszyć, ale ja bardzo lubię czarny pieprz. Przyda się też chińskie wino do gotowania. Jedna łyżka. Tak wygląda to wino. Możecie go kupić w azjatyckich sklepach, ale tych stacjonarnych, ponieważ ono ma dodatek alkoholu i sklepy, z tego co wiem, nie realizują zamówień właśnie drogą wysyłkową, więc jeśli macie w okolicy sklep azjatycki, to szukajcie, na pewno gdzieś powinniście znaleźć, a jeżeli nie będziecie mieli nigdzie w pobliżu, to możecie zastąpić dodatek tego wina wytrawnym sherry albo na przykład dodać sok jabłkowy. Teraz widzicie, tak staram się wymieszać w miarę dokładnie i zostawię na dziesięć minut do takiego szybkiego zamarynowania. Polędwiczka wieprzowa to jest takie fajne mięso, bo szybko się smaży i szybko się marynuje. Chciałam Wam w międzyczasie pokazać dwa opakowania produktu, które będę używać. To jest właśnie pieprz syczuański. Z tej właśnie marki lubię korzystać najbardziej. Możecie go znaleźć w sklepie Chili Chili, bo jak wiecie, często robię w tym sklepie zakupy. Nie jest to film sponsorowany, ale często mnie pytacie, gdzie można kupić dobre produkty w dobrych cenach. Także polecam sklep Chili Chili. Tam właśnie jest ten pieprz syczuański. Pachnie nawet przez zamknięte szczelnie opakowanie, także to jest oznaka, że jest to dobry produkt. I będę jeszcze dzisiaj korzystać z tofu.
To jest moje ulubione tofu. Na szczęście mam w okolicy sklep z koreańską żywnością i skorzystałam dzisiaj z dowozu i mam zakupy w domu, także polecam naprawdę bardzo dobre tofu, jeżeli szukacie jakichś rekomendacji. Możemy przejść teraz do dalszej części gotowania. Mam tutaj w woku rozgrzewający się olej arachidowy i dodaję czosnek i imbir, jedną łyżeczkę imbiru posiekanego drobniutko i trzy duże ząbki czosnku albo takie cztery średnie możecie dodać. Musi być aromatycznie. I od razu dodaję zmiażdżony w takim moździerzu suribachi niezbyt drobno pieprz syczuański, jedną łyżeczkę. Ja wcześniej ziarna pieprzu leciutko podsmażyłam na suchej patelni, żeby wydobyć z nich jeszcze więcej aromatu. I teraz będę obsmażać przez trzydzieści sekund. I dodaję zamarynowaną polędwiczkę wieprzową. Szkoda, że nie możecie poczuć tych aromatów właśnie, które się zaczęły tutaj uwalniać. Zostawię co jakiś czas mieszając tutaj, żeby się polędwiczka zdążyła leciutko obsmażyć. Jakieś cztery minuty. I można dodawać już kolejny składnik. Polecam Wam bardzo tą pastę z bobów chili. Tak wygląda po otwarciu. Dodamy pół łyżeczki. To jest prawdziwa taka bomba smakowa. Dużo smaku umami przyda się do tego dania. Często właśnie w kuchni chińskiej jest używana ta pasta, więc nie może jej zabraknąć też w tym przepisie. I teraz dodaję papryki, zieloną, czerwoną i jedną papryczkę chili. Ja oczywiście z nasionkami. Od razu się zrobiło aromatycznie jeszcze bardziej i kolorowo. Przez dwie minuty teraz będę te wszystkie składniki razem ze sobą obsmażać. Bardzo żałuję, że nie możecie tych aromatów poczuć. Myślę, że sąsiedzi to teraz są na mnie naprawdę wściekli, zwłaszcza ci, którzy są głodni. Dodam teraz jeszcze biały cukier, jedną łyżkę.
Ale się zrobiłam głodna. Ale ja w przeciwieństwie do moich sąsiadów za chwileczkę będę mogła zjeść, bo już praktycznie jesteśmy na finiszu gotowania. Jeszcze tylko dwieście mililitrów bulionu. Ja mam tutaj bulion drobiowy i dodam jedno opakowanie tofu, o którym wcześniej wspominałam, pokrojone taką naprawdę drobniutką kosteczkę, delikatnie, bo ono jest naprawdę delikatne tofu. Ja nie chciałabym, żeby ono tutaj się zbytnio pozbyło tego kształtu swojego pięknego kosteczek. Ja będę jeść dzisiejsze danie z ryżem. W takiej postaci Wam polecam najbardziej, ale oczywiście też możecie jeść z makaronem albo z jakimiś bułeczkami na parze. To już od Was będzie zależało, co będziecie mieli akurat w domu i na co będziecie mieli oczywiście ochotę. Zostawię jeszcze na dwie minuty. I już na sam koniec troszkę sosu sojowego, tak mniej więcej jedną łyżkę i troszkę oleju sezamowego. Ja mam tutaj koreański olej sezamowy, bo ten bardzo lubię. Dodałam tak mniej więcej niecałą łyżkę stołową, ale już taka ilość wystarczyła, żeby jeszcze podbić te aromaty. I za chwileczkę będę przekładać. Mam już miseczkę ryżu pysznego. Tutaj już przełożone danie. Oczywiście wiadomo, dymka musi być, przecież nie byłabym sobą. Ja właśnie lubię tak podawać, że w większym półmisku mięso, obok ryż, każdy sobie dobiera w ilości takiej, na jaką ma ochotę, więc ja już mam bardzo dużą ochotę na to danie, więc nie przedłużam, żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku. Cieszę się, że do mnie się odzywacie, cieszę się, że komentujecie filmy, zaglądacie na Instagrama Przygody Gabi. Zapraszam serdecznie, jeśli kogoś jeszcze tam nie było. A teraz już pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i tradycyjnie zapraszam na kolejny odcinek. Cześć!